Kino austriackie dość często gości na ekranach naszego D K F-u, przede wszystkim za sprawą znakomitego austriackiego reżysera Ulricha Seidla. Ten film jest też z Ulrichem Seidlem poniekąd związany, ponieważ jest on producentem tego filmu, a mowa oczywiście o najnowszym obrazie filmowym duetu reżyserskiego, który wyspecjalizował się w kinie grozy, ale tak bardzo szeroko rozumianym i z taką rozszerzoną formułą znaczeniową tej kategorii stylistycznej. A pokażemy Państwu film Weroniki Franz i Severina Fiali zatytułowany Kąpiel Diabła. Znakomity obraz, który powstał w oparciu o dość skrupulatną analizę austriackich dokumentów historycznych z osiemnastego wieku, na podstawie których twórcy tego kina zrekonstruowali przypadek skazania za dzieciobójstwo jednej z austriackich chłopek. Akcja w ogóle zaczyna się w tysiąc siedemset pięćdziesiątym roku i roz-, rozgrywa się w czasach panowania Marii Teresy i jej syna Józefa drugiego Habsburga. Bardzo mroczne kino, świetnie dostrojone, rzekłbym, do, do oczekiwań przede wszystkim tych ludzi, którzy uwielbiają takie dramaty obyczajowe z nutą kina grozy. Nie jest to horror w klasycznym rozumieniu tego słowa. Jest to naprawdę świetnie zekranizowana, autentyczna historia, która budzi grozę, ale takie wówczas były czasy, zwłaszcza jeśli y, bierzemy pod uwagę losy kobiet, y, które, które, no, którym przyszło żyć w tamtym, w tamtej epoce. Znakomicie aktorsko zagrane aktorsko, świetnie też zbudowane od strony kompozycyjnej, zwłaszcza jeśli chodzi o kwestie zdjęć. Zresztą film uhonorowany został Srebrnym Niedźwiedziem na festiwalu w Berlinie za fantastyczną robotę operatorską, więc ci z Państwa, którzy lubią mroczne klimaty, na pewno będą usatysfakcjonowani. Zapraszam więc na środę, godzina osiemnasta trzydzieści, Kąpiel Diabła, Weronika Franz i Severin Fiala.
Ich glaube, ich stirb.
Bitte verstoß mich nicht in die Hölle.